Co? Czy wy to widzicie? W końcu jestem... Nie wierzę. Słuchajcie, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony matruner kropka p l. Witam was w kolejnym odcineczku z gry Minecraft. Widzimy się oczywiście na Wojanowicach. Dobra, ej, tutaj są w ogóle moje rzeczy, patrzcie. Dobra, twoje włosy nie będą już czerwone, zobaczcie na to. To już możemy wyrzucić. Udało się, ogarnęliśmy to. Zobaczcie, mam żółte, przepiękne włoski. No i moi drodzy, na samym wstępie piszemy! Słuchajcie, żółte włosy. Każdy, kto napisze, dostanie serducho, więc piszcie, moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, a my dziś w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, co słychać na Wojanowicach. Kompletnie jestem odcięty od wszystkiego, słuchajcie, bo no nie może, nie mogę w to uwierzyć. Zobaczcie, kolor włosów wrócił, jestem w końcu żółty. No i na, na sam start mam nadzieję, że dobijemy tak z pięć tysięcy łapek w górę, więc to będzie naprawdę koks sprawa. I patrzcie, Wojanowice są i jestem normalny, w końcu jestem normalny. I to mnie najbardziej, najbardziej cieszy. Dobra, podążaj za czerwonym proszkiem, to chyba nie moje. Nie wiem, ale sprawdźmy, co to jest za wełna jakaś. Ej, wełna. Dobra, wełna, więcej wełny. Lawa? Woda? Ej, słuchajcie, czy to są te rzeczy? Co tu się w ogóle wydarzyło? Ej, w ogóle dziwnie, bo e, z tego co zauważyłem, no to jest tutaj coraz więcej redstone'a. Okej, um, jak widzicie, mamy tutaj jakieś obrazy, w sumie nie wiem, o co chodzi, tu jakieś dziury. No i te sadzonki, ej, czyli faktycznie, faktycznie te itemy, które były mi potrzebne do zmiany koloru włosów, więc dzisiaj musimy je zniszczyć, żeby już więcej do tego nie wracać. Mam nadzieję, że znajdę ich dużo, dużo więcej. Okej, skóra jest. Tutaj mamy skórę. Yy, coś dalej, coś dalej. Okej, Boba, bo jak on miał? Jak on miał? Jak on się nazywa? Bąbel, słuchajcie, bąbel jest oczywiście nienaruszony. Zobaczmy, co tam u Kati, słuchaj, czy Kati coś tutaj pozmieniała? Nie, chyba u Kati się nic nie pozmieniało konkretnego, e, więc od razu nie będę tutaj jakiś szperał. O, miś koala! Ma, pandziule, pandziule. Nie no, nie jest miś koala, tylko panda chyba, no tak. E, dobrze, jak widzicie, naprawdę dużo rzeczy e, się pozmieniało, bo jest tutaj... Jakie kolorowe, patrzcie, czerwone, żółte, zielone, niebieskie. Ty, to jakieś różne kolory są. Spoko. Ej, tutaj były moje itemy, słuchajcie, z tymi itemami będziemy musieli zacząć żyć, bo jak widzicie, jest ich tutaj sporo, ale nie mam praktycznie nic jedzenia, może by się coś przydało do zjeść. Mogę zrobić chlebek, ale to za mało, ciastka wezmę. Eee, dobra, to z takim Z takim ekwipunkiem to może Minecrafta nie zwojujemy, ale może się przyda. Słuchajcie, jajo wyleci w powietrze, yeah! Dobra, poleciało. Co my tu dalej mamy? Jakiś... Jakiś totem? Kurczę, kot! Ej, czy to jest mój kot? To są moje koty! Ej, czy wszystkie koty są? Halo, co się wydarzyło tutaj? Okej. Dobra, tylko Matrunera nie ma, Matruner się wyprowadził. Ale dobra, kotki są, więc zobaczcie, ile ich tutaj mamy. No i wiecie co, owieczka Lucy gdzieś zaginęła. Musimy roz- ogarnąć tą sprawę, bo to już jest drugi raz. I w sumie najwięcej to wie chyba o niej Kati. Chyba najwięcej to wie o niej Kati. Yy, więc w takim razie będziemy teraz cisnęli, słuchajcie, do miejsca, yy, w którym się zrespiliśmy. Ale pokażę wam mały, mały triczek, który yy, ułatwi nam podróż. Wiecie co? Po prostu zniszczmy tutaj bloczek. Patrz na to, cyk, cyk. I jesteśmy, zobaczcie na to, jestem tutaj w tym miejscu. No i musimy to wszy-, te wszystkie itemy tam wrzucić i już więcej do nich nie wracać, okej. Dobra, szkoda, że lawy nie, wzią-, nie wziąłem, bo bym to wszystko zalał lawą. Okej, mamy to zrobione, wiecie co? Jestem happy, bo mam w końcu swój ulubiony kolor. No jak dobrze wiecie, matrunerowy kolorek to jest żółty. Eee, w takim razie będziemy musieli teraz jeszcze troszkę przyspieszyć i e, mam kompletnie energię, żeby cokolwiek tutaj robić na Wojanowicach, Wojanowicach, więc mam pomysł, żeby zacząć robić jakieś, e, gdzieś zamieszkać, jakiś domek ogarnąć czy coś w tym stylu. Dajcie znać, gdzie byśmy mogli zbudować domek, może wiecie, gdzie mógłbym coś takiego ogarnąć. W ogóle jak tu fajnie, kolorowo. Wiecie co, prześpimy się. E, ej, tutaj coś jest. Tu mieszka lamus wojan. Ej, ale tutaj pod spodem coś jest, nawet nie chcę sprawdzać, więc lepiej ja tam nie będę wchodził, bo jeśli faktycznie coś takiego ma miejsce, te, że może coś wybuchnąć czy coś, to lepiej po prostu tam nie wchodzić. Ale dobra, tutaj chyba łóżeczka były. Nie, nie ma, tutaj są tylko grzybki. W tych domkach słabo jest ogólnie z, z, z łóżkami. Może w którymś będzie. Halo, dzień dobry, tutaj nie ma. Tutaj również. Nie, jest! Mamy to! Słuchajcie, idziemy spać. Elegancko, na spokojnie. W takim razie, w dzisiejszym odcinku będziemy musieli trochę e, jedzonka ogarnąć, bo mam zamiar zacząć tak jakby na nowo przygodę, słuchajcie, e, żeby mieszkać, coś budować, rozwijać się e, właśnie na Wojanowicach, więc to jest taki mój mały teraz pomysł. O nie! Nie! Proszę, nie mówcie, że to jest prawda.
Nie. No nie, Creeper, ty dziadygo! Dobra, ale tutaj coś jest. Ej, tutaj jest w ogóle woda. Oh my god. Ty, to ten krzyż rozwaliło. Nie, ja nie mogę z on zadzierać. Słuchajcie, muszę to naprawić. Muszę to naprawić jak najszybciej się tylko da. O nie. O nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię. Dobra, muszę to naprawić, słuchajcie, bo jak dobrze wiecie, ja nie jestem z on, e, ale ja nie mogę już następnym razem zadzierać z nim, bo jak widzicie, źle się dla mnie to skończyło, trwało to zbyt długo, więc e, może, może takie itemki, czarna wełna czy coś, może będą tutaj pod domkiem Palionito. Ej, mega się cieszę, że w ogóle to udało się ogarnąć te włosy. No nie, Palion, proszę powiedz, Palion! Jesteś? Powiedz, że masz... Że... Nie, nie, nie! Że masz czarną wełnę. Błagam, powiedz, błagam cię. Jest, masz, okej. Git. I dircik, ale tutaj coś jest? Halo, dzień dobry. Kto tutaj jest? O nie! Co za impreza! O kurczę, dobra, zamykam to. Koniec imprezy, ja zmykam i nie mam zamiaru się tutaj z wami... Nie! Jak to możliwe? Co się dzieje? Widzicie to? Jakieś wybuchy? Mnie nie było... Cielak? Ej, cielak, puszek, okruszek i cielak, okej, ale czy wy to widzicie? Faktycznie w, na Wojanowicach dzieją się dziwne rzeczy. Przecież Creeper, byłem od niego zbyt daleko, żeby on wybuchł, a jednak wybuchł, więc muszę naprawić na pewno um, tutaj coś takiego. Na pewno te pole musimy ogarnąć, bo jak widzicie, krucho będzie ze mną, jeśli faktycznie będę igrał z on. Okej, dobra, zróbmy tak, tak, tak. Okej, niech se tam zalewa, ale muszę naprawić, słuchajcie, ten... To coś. O, okej, dobra, niech będzie tak jak było. Powiedzmy on, że faktycznie tak to wyglądało i mam nadzieję, że nie będziesz tutaj zły, że Creeper wybuchł, nie ja. Eee, no to całkiem, całkiem ostro. No nie, i są szkielety, wiecie co? Bardzo, bardzo mnie to denerwuje, bo nie mogę nic ogarnąć. Wiecie co, może jakieś diamenciory może mam? Może byśmy ogarnęli cokolwiek fajnego w e, następnych odcinkach. Okej, okay, jak widzicie, mój, mój plac budowy jest kompletnie rozwalony. Może faktycznie by przydałoby się zrobić tutaj jakiś domek, e, czy coś w tym stylu. Dajcie znać, czy macie jakiś pomysł na domek, e, czy miałby być drewniany, czy jakiś z wełny, czy jakiś modernistyczny, czy jakiś e, w takim stylu średniowiecznym. Nie wiem, dajcie znać, może coś wymyślimy razem, ale czy ja mam diaksy? O to chodzi, czy ja mam diamenciory? Bo to jest ważne dla mnie w tym momencie. Hmm. Diamencików jako tako nie ma. Wezwij windę, tu winda moja była, co się z nią stało, nie wiem. Kurczę, creeper, kolejny creeper, dobra. Mm. Creeper, czy ty Wyobrażasz sobie to, że nie możemy tutaj być razem? Okej. Dobrze, lecimy na dół, cyk. Jest. Dobra, to teraz tak. Co tu robi Dirt? Nie wiem. Dobra, szukamy diaksów, czy gdzieś diamenty. Najszybciej diamenty mogły być ukryte tutaj, bo tutaj miałem bardzo, bardzo dużo itemów, chyba że je wszystkie... W Matrunerowicach wszystko jest, no nie! W Matrunerowicach wszystkie moje itemy lepsze, ale tutaj może coś niech będzie. Nie ma. Kurczę, jest kaszana trochę, powiem wam, bo tam miałem bardzo dużo fajnych itemków, a teraz wracać do Matrunerowic to jest kupa, kupa czasu. O nie, szkielecie, nie celuj we mnie, ty sobie zlatuj, ja podbiegnę. Okej, tam się coś nie załadowało, jak widzicie, patrzcie, o nie. Ty, on ma łuk jakiś zenchantowany. Dobra, ciśniemy do Wojana. Może Wojan mnie poratuje jakimiś rzeczami, czy w ogóle ktoś jest na serwerze, nie ma nikogo. Ale jak widzicie, moja główka na górze jest żółciutka, więc to jest taki plus tego wszystkiego. Eee, ja bym z chęcią oczywiście jakoś, nie wiem, uhonorował to czy coś takiego, e, bo jesteśmy już chyba pozbawieni tego. On, nie wiem, czy on wraca, czy nie. Dobra, tutaj dam radę wyskoczyć? Jest, udało się, świetnie. Oj, tu jestem u woj... Co tu się dzieje, proszę państwa? Co tam jest? Tam była moja tabliczka. Eee, dobra. Co? Dawno się nie słyszeliśmy, Wojtku. Wojtek? Wojtek jest tutaj? O Jezu! Tu płytka, myślałem, że zaraz wybuchnie cokolwiek. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Słuchajcie, yy, sprawa wygląda tak, że udało się ogarnąć włosy koloru żółtego, który naprawdę bardzo, bardzo za którymi tęskniłem. I zobaczcie, jak pięknie wyglądam. Teraz jestem normalnym graczem, który nie tutaj, powiedzmy, nie ma żadnego paktu z on i to jest mega ważne. Więc moi drodzy, dzięki za uwagę. Ja jestem matruner kropka p l. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. I trzymajcie się, wbijajcie również do mojego y, sklepiku matruner tetris kropka com y, oraz Instagramka, macie linki w opisie. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!